Cześć! Dzisiejszy tekst to Ewangelia Jana, rozdział sześć, wiersz dwadzieścia siedem b, druga część. Tekst mówi tak. Który da wam Syn Człowieczy, na nim Bóg Ojciec położył pieczęć swoją. A wcześniejszy tekst mówił, nie zabiegajcie o pokarm, który przemija, ale o ten, który trwa, trwa na wieki. Czyli skupcie się na tym, co jest najważniejsze. Kiedy wjeżdżasz do danego kraju, żeby wjechać, często dostajesz wizę, pieczęć, żebyś mógł wjechać. Kiedy kupujesz nieruchomość, dostajesz pieczęć potwierdzoną na akcie notarialnym, to jest twoje. To, co najważniejsze, jest opieczętowane. Bóg opieczętował swojego Syna. Powiedział, to jest najważniejsze, skup się na Nim, zacznij od Niego swoje życie. A wtedy będziesz robił, zajmował się, skupiał się na tym, co jest najważniejsze, bo to, co najważniejsze, jest w Nim. Wszystko, co robisz, zacznij z Nim i z Nim, bo tam jest pieczęć najważniejsza. Wspaniałego dnia.